Końcówkę, tak, te kwiatki, bo one teraz tak.
Szkółki rododendronowe w Sułowie u inżyniera Dużego, byłego właściciela szkółek w Gruszeczce. Bardzo proste rozwiązania, doskonały materiał.
No, wcześniej przyjemnie, dużo roboty jest.
Ubiegłoroczna pikówka.
Nie nerwowa, bo na emeryturze.
Mhm.
Na emeryturze leci.
Mhm.
Najtańsze i najprostsze rozwiązanie cieniowania.
To nie można czasami mamy. Nawet jak jest śnieg wypał, to nie można się.
Tu jest też tak, dopiero syn się ściąga, dopiero pan nabiera powietrza.
Mhm.
Tak, próbuje tego.
To tak ciągle taka robi.
Tak.
No, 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 bez liścia, tak
Z liśćmi, a resztę ma gołe łodyżki.
A to tu jest takie coś jeszcze, panie.
jak azalia właśnie. A to jeszcze, nie, to za duże liście. To
Nie, to on
Nie, to jest
za duże liście.
teraz dopiero wypuścił.
To nie wiem, co to jest. Ja jeszcze słabo się znam, powiem panu, ja tylko się nauczyłam na naszych ogrodowych, a jeszcze nigdy nic nie widziałam.
I on
Jeszcze nie jestem roślina.
zakwitnie, bo on te pąki teraz dopiero nasadzi.
Tak, tak, tak.
To jest nie...
To mogą być, wie pan co?
No.
To mogą być brachycarpum?
Brachycarpum tak, może być.
Brachycarpum może być.
Może być i one są podobne, takie krótkoowocowy ten.
A drugi ma troszeczkę inne pod spodem, takie ma lekko, o.
Te brachycarpum mają być, te młode mają być owłosione, one są takie, to nie może być brachycarpum, wie pan?
No brachycarpum dostałem przysłane, ale czy to one są, wie pan, to wszystko musi zakwitnąć, dopiero się może na drugi rok.
Tylko że takie podobne są, wiem. Ale są podobne, bo ja mam te brachycarpum 3 rzędy czy 4.
Bo sądzę, że to już po takim tym, od temperatury, tak.
Od pogody, od temperatury.
W kwietniu się w ubiegłym roku, te są z kwietnia, nie?
Mhm, mhm. Te są w kwietniu.
No, a w tym roku to dopiero tego, gdzie to byśmy siali? W początkach maja chyba gdzieś tak.
I ja na początku maja siałem.
Tak.
Mhm, mhm.
Tak, no to
I przykrywa pan takimi sobie oknami.
tym, tak.
Sposób cieniowania.
A ja się morduję tu nad tymi klematisami, tu muszę im, bo to się wkładzie wszystko, muszę im.
No to są te same takie, to chyba to są te brachycarpum.
To są stamtąd.
To są też te, tylko że
No właśnie, to mi się zdaje, że są te brachycarpum, one takie miały być podobne.
Wie pani, uczymy się dopiero.
A ja się nie, ja tylko dopiero ja nie jestem mądra.
Takich mądrych to wie pani, to tak, to się wszyscy się uczymy.
Całe życie.
A pan ten,
I panie inżynierze, pan to mówi, że pan się uczy. A co my mamy powiedzieć?
no panowie byliście w tym kierunku, a to jest, proszę pana, dla mnie to kopalniak, wie pan, posadzić las, założyć szkółkę, wie pan, drzew leśnych, a te to już raczej, wie pan, to, a poza tym na studiach, jak ja studiowałem, nie było wydziału, tak jak teraz macie tam w Poznaniu tego pana Czekalskiego i proszę pana ten.
I bardzo prosty sposób rozwiązania nawadniania.
W tym roku podmarzło u nas też dobrze.
Tak prawdę mówiąc, po tej ostrej zimie to wszystko idealnie.
Widzę, że pan te ilości będzie robił.
To się wszystko okaże. Wie pan, jak to jest teraz?
Bo te są troszeczkę, troszeczkę za głębokie.
Jest za głęboka. Ja się z tym oczywiście zgadzam, ja wiem. Ja już chciałem i za wąskie.
I za wąskie.
No ale nie było.
Materiał handlowy, selekcja w kierunku wyodrębnienia rododendronów o czterech podstawowych barwach.
One już są teraz selekcjonowane. I tak ja na sympozjum mówiłem. Oni zaczynają się na
Mocnych.
W Kórniku należy do najbogatszych w kraju. W tej chwili zgromadzono tu blisko 180 odmian Syringa vulgaris z wszystkich grup Hyacinthiflora i innych. No, odmiana, przed którą stoimy, to Marceau, pochodzenia francuskiego, wyróżniająca się okazałymi wiechami. Botaniczny gatunek lilaka, Syringa meyeri, pochodzący z Himalajów, bardzo mrozoodporny, o drobnych kwiatach, ale niezwykle pachnący. Odmiana Stefan Makowiecki, wyhodowana przez Karpow-Lipskiego, pojedyncza, wyróżniająca się przepięknymi kwiatostanami barwy purpurowej, które w miarę przekwitania lekko niebieścieją.
Odmiana First Lichtenstein, stara odmiana francuska, również wyróżnia się okazałymi wiechami, bardzo obfitym kwitnieniem. Stara polska odmiana profesor Hoser, wyróżniająca się bardzo niebieskimi kwiatami, podwójnymi i bardzo bujnym wzrostem. Należy również do najbardziej odpornych na choroby. Odmiana Gilles Simon, która charakteryzuje się okazałymi, zbitymi wiechami, kwiaty pełne. Niestety wiele bzów choruje na chorobę spowodowaną przez bakterię Pseudomonas syringae. Tu mamy przykład takiego krzewu, gdzie jeszcze na górze pędów rozwijają się liście, ale cały krzak zamiera. W głębi odmiany hodowli kórnickiej, jeszcze nie nazwane, głównie z selekcji odmiany Marshal Foch, pojedyncze, wyróżniające się okazałymi wiechami. I odmiana biała o podwójnych kwiatach Madame Casimir Perrier.
Tak.
No tawuły, zwłaszcza ta grecka, jest coś fantastycznego. Tak, pełen stan kwiatów przez 3 tygodnie. Biała odmiana o kwiatach pojedynczych, Gloire d'Alsmer, o dużych okazałych wiechach oraz odmiana Condorcet, podwójna o niebieskawym zabarwieniu płatów.
Co jeszcze dalej możesz tam... Ach, uciekło mi, no.
To
Nic, dobra.
odmiana hodowli radzieckiej, krasawica Moskwy, wyróżniająca się niepowtarzalną budową wiech i wspaniałą barwą kwiatów. Podwójna w różnym stopniu rozwoju kwiatostanów. Również odmiana radziecka, India, wyróżniająca się oryginalnymi wiechami barwy purpurowej, o kwiatach gwiazdkowanych, bardzo oryginalnych. Syringa chinensis, no bardzo oryginalny lilak, wyróżniający się przede wszystkim pięknym pokrojem i bardzo obfitym kwitnieniem. No, krzewy tego lilaka nadają się doskonale do terenów miejskich, do rozległych parków i zieleni osiedlowej.
A poza zdjęciem nie za mało.
Są tak, nie? No jak, no mówię, jakie są odmiany, jaka to jabłoń, zaraz powiem.
Tak.
Tak.
To jest buraka.
No to
Jabłoń.
Nie, no tak, do góry. Przepatrzyć, kiedy on machnie ręką. Kiedy machniesz ręką. Odmiana kanadyjska Esther Staley o oryginalnym zabarwieniu kwiatów, nierównomiernie rozwijających się w wiechach. Tam. Kórnik, kolekcja specjalna Acer japonicum aureum. Krzew, czy drzewo, drzewko pochodzące z pierwszego drzewa, jakie trafiło do Europy przed 80 laty prosto z Japonii. Przez Holandię, przez szkółki firmy Esvelt trafiło również do Kórnika. Obok Acer palmatum dissectum atropurpureum. No, krzew o niezwykle ciekawych i oryginalnych liściach, mocno wcinanych i pięknie purpurowych. Już?
Proszę.
Wawrzynek główkowaty Daphne cneorum, nasz krajowy gatunek krzewu, oczywiście pod ochroną, o przepięknym, kobiercowatym wzroście i bardzo intensywnie pachnący.
Dodam, że stanowisko naturalne znajduje się na Kobylej Górze na Wyżynie Sandomierskiej. Kilkanaście krzewów.